Dziś w Parkiet T V tajemnica pewnej deski, a także pewnego projektu. Czy zrewolucjonizuje on polski rynek? Moim Państwa gościem jest Radosław Krzycki, fundator i twórca projektu Go to N F T, który właśnie wprowadził technologię korporacyjnych N F T do ponad trzydziestu firm, w tym również do Vistuli. Radek, dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Radek, chciałbym zacząć od takiego fundamentalnego pytania. Czym tak naprawdę jest projekt Go to N F T?
Okej, projekt Go to N F T, w skrócie nasze hasło, czyli łączymy produkty fizyczne z tokenami N F T w formie aktywnej, czyli nadajemy taką cyfrową duszę produktom fizycznym. To w skrócie można, tak w skrócie można określić nasz projekt.
No dobra. No właśnie, bo to N F T, te pojęcie N F T się przewija na naszym rynku już od jakiegoś czasu. Czym różnicie się od innego tego typu projektów?
Okej, na pewno Państwo i Ty słyszałeś o N F T-kach i najczęściej są to spekulacyjne N F T-ki, czyli po prostu w mikroskali jakieś obrazki, którymi spekulujemy na giełdzie. I tak ta technologia jakby zapoczątkowała swój, swoją taką komercjalizację, czyli głównie elementy spekulacyjne. Korporacyjne N F T-ki są e, takim dodatkiem, e, cyf-, nazwijmy to cyfrową duszą, odbiciem produktu fizycznego, gdzie masz ten produkt e, w postaci N F T-ka, czyli zdigitalizowany na przykład ubranie, jakiś przedmiot sportowy e, lub codziennego użytku.
Gdzie możemy zobaczyć praktyczne wdrożenie tego projektu współpracy z Vistulą?
Em, zapraszam Was na otwarcie nowego salonu, e, Galeria Westfield Mokotów w Warszawie, gdzie nowa kolekcja Vistuli ma cyfrowe metki, czyli odbicie N F T-ków korporacyjnych. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda, po prostu skanujecie metkę, widzicie odbicie, jest to dowód, a, zaufania do firmy, czyli widzicie, z czego, jakie produ-, e, jakie materiały zostały użyte do, do wytworzenia produktu, a widzicie oryginalność produktu i to są, to jest jedna z, jeden z elementów pasywnych N F T-ków, które wykorzystuje Vistula. Aktywnym przykładem może być firma Reporter Young, dla której wytworzyliśmy czterdzieści tysięcy N F T-ków, też, e, połączyliśmy je z ubraniami, a gdzie dodatkową wartością zapisaliśmy w każdym N F T-ku, e, mapę do Fortnite'a. Taki, to, takie było założenie, e, celowe firmy Reporter Young, czyli to już są aktywne N F T-ki, czyli dodajemy dodatkową wartość. Innym przykładem, e, może być, nie wiem, firma Nice, Nicewood, która tworzy inną, e, gałąź produktów, są to deski, bo mogę zrobić tak. Jak to wygląda w praktyce? Mamy aplikację Go to N F T, włączamy funkcję skanowania, dotykamy miejsca, gdzie jest zaszyty, e, token N F C i wyświetla nam się N F T tej danej deski z numerem seryjnym, z opisem deski i z producentem. Czy jest to taki dowód, a, tego, że jesteśmy właścicielem deski i oryginalności, a, deski. Takich przykładów użycia jest naprawdę, naprawdę wiele, ale najprościej mówiąc, Łączymy produkt fizyczny w sposób masowy, czyli łączymy numery seryjne produktów z N F T-kami. W aplikacji wyświetlasz N F T-ka. Jeżeli firma chce i decyduje się, dodajemy jakieś inne zdigitalizowane wartości, czyli upust cenowy, elementy marketingu, czyli, czyli zaproszenie, które możesz wysłać na przykład do, do sklepu, lub możemy to połączyć z innymi aktywnościami.
Jakie narzędzia wykorzystujecie w waszym projekcie?
Ok, dostarczamy trzy takie główne podstawowe systemy. To jest aplikacja dla użytkowników, gdzie możesz wyświetlać N F T-ki, możesz je kolekcjonować, możesz przekazywać też N F T-ki. I na profilu firmy, jeżeli polubisz profil fir-, firmy albo w jakiś sposób się z nimi złączysz z tą firmą, stworzysz taką swoją wirtualną szafę. I to jest takie narzędzie pierwsze dla nas, użytkowników. Drugim narzędziem jest to narzędzie korporacyjne dla firm, gdzie aplikacja pozwala Ci wytworzyć, wymintować miliony N F T-ków i nimi zarządzać. I to jest ta nasza przewaga rynkowa nad innymi firmami. My dostarczamy narzędzie do masowej produkcji N F T-ków i łączenia z innymi aktywnościami. Czyli możemy w tym narzędziu połączyć, nie wiem, e, połączyć się z firmą Fortnite i dostarczyć na przykład map. Możemy do, dostarczać jakieś itemy do gry lub jeżeli chcesz, możemy połączyć Twoją firmę z inną firmą, z inną aktywnością w grupie, gdzie na przykład kupując marynarkę dostaniesz upust na koszulę, a, lub a, dostaniesz coś innego, czyli taki, robimy takie komplementarne. A ostatnim narzędziem jest narzędzie do, dla sklepów, gdzie jeżeli nie masz własnej linii produktów, a sprzedajesz, ale tworzysz jakiś brand, a, który sprzedaje bardzo luksusowe rzeczy i chcesz nadać im taką autentyczność poprzez swój sklep, a możesz też wymintować N F T-ki takie po prostu twojego brandu i oznaczyć produkt już, który, który już jest wytworzony.
Okej, Radek, powiedz mi, czy jest jakaś szacowana wartość rynku, na którym działacie? Jest, da się określić jego potencjał rozwoju? Jak wy w ogóle się na nim pozycjonujecie?
Okej, jeżeli chodzi o narzędzia, które mamy, no to wydaje mi się, jestem głęboko przekonany, że jesteśmy liderem. Czemu? Większość firm skupia się na digitalizowaniu takich małych elementów i bardziej, no nie, wybór drogi spekulacyjnej. Naszym takim no, główną strategią jest łączenie firm z, z potencjałem, jaki dają tokeny N F T, szczególnie te, te aktywne. Więc jak się pozycjonujemy? No myślę, że jesteśmy liderem. A dlaczego mogę powiedzieć, że jesteśmy liderem? Mamy zakontraktowane ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy N F T-ków do pierwszego kwartału przyszłego roku, więc jeżeli chodzi o liczbę N F T-ków, no na pewno, na pewno dominujemy.
Już trochę poruszyliśmy ten temat, ale chciałem dopytać, co firmom daje współpraca z N F T i co wy macie z tego?
Okej, co mamy? Budujemy swój brand. W naszej strategii postawiliśmy na szybki rozwój i na wdrożenia. Na pewno też pokazujemy nowe zastosowania N F T-ków.
Czyli e, odeszliśmy od spekulacji, od tego, od tego czarnego P R-u, który ma N F T, a nadajemy nową cyfrową wartość, czyli tak jak powiedziałem, no, na pewno, na pewno otwieramy nową drogę dla, dla, dla potencjału, jakim są tokeny N F T. E, I możesz mi przypomnieć pytanie, <laughs> przepraszam zupełnie.
Pytałem o firmy, co mają ze współpracy z Wami.
A, okej. Firmy na pewno mogą wykorzystać marketing, czyli do, dojście do nowych kanałów sprzedaży i możliwości dystrybucji produktu. E, Mogą też bardziej spersonalizować i tak, nie wiem, jeżeli lubisz markę albo nie wiem, identyfikujesz się z jakąś marką, możesz bardziej uczestniczyć w życiu marki. To jest też ciekawy element, który jest szeroko, szeroko teraz rozbudowany, szczególnie w rynku, na rynku koreańskim i w Ameryce. Ale głównie chodzi o potencjał marketingowy i nadanie takiej no, no większej, większej osobowości, jeżeli tak można powiedzieć, cyfrowej dla produktu.
Mhm. Świeży temat to oczywiście współpraca z Vistulą, ale chciałbym zapytać też o dalsze plany i Wasze kierunki rozwoju.
Stawiamy, tak jak powiedziałem, na, na dynamiczne wdrożenia. To jest taki główny cel strategii i na budowanie wartości, wartości marki. Co teraz, jeżeli mogę powiedzieć, no to tak, w pierwszy kwartał to otwieramy biuro i w formie outsourcingowej w Korei, w Seulu. To samo robimy w Nowym Jorku, to będzie drugi kwartał, początek i mamy już zakończony cały proces otwarcia biura w Dubaju.
Mhm. A konkurencja na tym rynku? Czy są firmy, z którymi się ścigacie?
Tak, nie są to polskie firmy, ale jeżeli chodzi o narzędzia, które dostarczamy, no to myślę, że jesteśmy liderem. No może powiem tak, że duża firma z Korei wybrała nas jako prowajdera, a nie taki, powiedzmy, lidera z rynku koreańskiego. To tym się mogę pochwalić.
Radek, to na koniec pytanie, bo jesteśmy w studiu Gazety Giełdy Inwestorów Parkiet, więc muszę Cię siłą rzeczy zapytać o giełdę, czy to jest dla Was jakiś kierunek?
Okej. Okej. Okay. Prowadzimy rozmowy dotyczące inwestycji w, pro, w projekcie. Powiem szczerze, nie rozmawiamy z polskimi inwestorami, rozmawiamy ze spółkami, znaczy z funduszami inwestycyjnymi, głównie ze Stanów i z Korei. Jest to większy rynek, nie chcę nikogo obrażać, ale, ale tam celujemy, nasz potencjał. No nie myśleliśmy o żadnym I P O na pewno.
I tutaj stawiamy kropkę. Radosław Krzycki, fundator i twórca projektu Go to N F T, był moim Państwa gościem. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również Tobie.